Witam na kanale Przebudzeni. W tym wideo dzielimy się przekazem Nevilla Goddarda o potężnych naukach dotyczących wizualizacji i wyobraźni, a zwłaszcza o transformującej praktyce wyobrażania sobie pożądanego rezultatu każdej nocy przed snem. Neville wierzył, że podświadomość jest najbardziej podatna na sugestie w stanie pomiędzy jawą a snem, co czyni ten moment idealnym na skupienie się na swoich celach tak, jakby już się spełniły. Zalecał, aby praktykować to każdej nocy przez miesiąc i obserwować zachodzące zmiany. Poprzez głęboką wizualizację siebie żyjącego w upragnionej rzeczywistości, harmonizujemy nasze myśli i emocje z tym rezultatem, przyciągając go do naszego życia. Ta praktyka, zakorzeniona w prawie przyciągania, prawie założenia oraz sztuce manifestacji, jest kluczem do odblokowania życia, o jakim zawsze marzyliśmy. Zanim zaczniemy, proszę wpisz w komentarzu: tworzę moje życie, aby rozpocząć swoją podróż w kierunku sukcesu. Zasubskrybuj nasz kanał, aby móc wracać do przedstawionych tu treści. Zaczynamy!
Oto praktyczna technika. Najpierw musisz dokładnie wiedzieć, czego chcesz w tym świecie. Kiedy już wiesz, czego pragniesz, zbuduj jak najbardziej realistyczną reprezentację tego, co chciałbyś zobaczyć, dotknąć i co chciałbyś robić. Fizycznie poruszaj się w takim stanie. Na przykład, załóżmy, że chcę domu, ale nie mam pieniędzy. Mimo to wiem, czego chcę, więc bez brania czegokolwiek pod uwagę, stworzę jak najbardziej realistyczny obraz domu, który bym chciał, ze wszystkimi rzeczami, które chciałbym w nim mieć. Następnie tej nocy, kiedy pójdę spać, w stanie letargu, tuż przed snem, wyobrażę sobie, że naprawdę jestem w takim domu. Gdybym wyszedł z łóżka, stąpałbym po podłodze tego domu. Gdybym opuścił ten pokój, wszedłbym do pokoju przylegającego do mojego wyimaginowanego pokoju w tym domu. Dotykając mebli i czując, że są solidnie realne, poruszając się z jednego pokoju do drugiego w moim wyimaginowanym domu, zasnę w tym stanie. Wiem, że w sposób, którego nie mogę świadomie zaplanować, zrealizuję mój dom. Widziałem, jak to działa wiele razy. Jeśli chciałbym awansu w moim biznesie, pytałbym siebie, jakie dodatkowe obowiązki bym miał, gdybym otrzymał ten wielki awans. Co bym robił, co bym mówił, co bym widział, jak bym się zachowywał. Następnie w mojej wyobraźni zacząłbym widzieć, dotykać i działać tak, jakbym na zewnątrz widział, dotykał i działał w tej pozycji. Jeśli teraz pragnąłbym partnera mojego życia, poszukując wspaniałej dziewczyny lub wspaniałego mężczyzny, co bym właściwie robił, co by sugerowało, że znalazłem swoje spełnienie. Na przykład, załóżmy, że jestem kobietą. Jedną rzeczą, którą na pewno bym zrobiła, to nosiłabym obrączkę ślubną. Wzięłabym swoje wyimaginowane ręce i poczułabym pierścionek, który wyobrażam sobie, że tam jest, i czułabym go, aż wydawałby mi się solidnie realny. Dałabym mu całą sensoryczną intensywność, jaką mogę nadać czemukolwiek. A podczas gdy czuję mój wyimaginowany pierścionek, co sugeruje, że jestem zamężna, zasnę. Ta historia została opowiedziana w Pieśni nad Pieśniami, gdzie mówi się: w nocy na moim łóżku szukałem tego, kogo mi dusza kocha. Znalazłem go, kogo mi dusza kocha, i nie pozwolę mu odejść, dopóki nie wprowadzę go do domu mojej matki, do komnaty, w której mnie poczęła. Gdybym wziął ten piękny wiersz i przełożył na nowoczesny, praktyczny język, brzmiałoby to tak: siedząc w moim fotelu, poczuję się w sytuacji mojego spełnionego pragnienia, a gdy poczuję się w tym stanie, nie pozwolę mu odejść. Utrzymam ten nastrój przy życiu, a w tym nastroju zasnę. To właśnie wprowadzanie go do komnaty mojej matki, do komnaty, w której mnie poczęto. Ludzie nie są świadomi tej fantastycznej mocy wyobraźni, ale kiedy człowiek zaczyna odkrywać tę moc w sobie, nigdy już nie odgrywa tej samej roli, co wcześniej. Nie wraca do życia odzwierciedlonego, ale staje się efektem życia. Sekret tkwi w skoncentrowaniu swojej wyobraźni na odczuciu spełnionego pragnienia i pozostaniu w nim, bo w naszej zdolności do życia w odczuciu spełnionego pragnienia leży nasza zdolność do życia pełnią życia. Większość z nas boi się wyobrażać siebie jako ważnych i szlachetnych ludzi, pewnych swojego wkładu w świat, ponieważ w momencie, gdy zaczynamy nasze założenie, rozum i nasze zmysły zaprzeczają prawdzie naszego założenia. Wydaje się, że jesteśmy w uścisku nieświadomego impulsu, który sprawia, że desperacko trzymamy się świata znajomych rzeczy i opieramy się wszystkiemu, co zagraża oderwaniu nas od naszych znajomych i wydających się bezpiecznych myśli. Ale apeluję do ciebie, abyś spróbował. Jeśli spróbujesz, odkryjesz tę wielką mądrość. Widzisz, wyobraźnia łączy nas wewnętrznie z światem stanów. Te stany istnieją, są obecne teraz, ale pozostają możliwościami, dopóki o nich myślimy. Stają się jednak przytłaczająco realne, gdy myślimy z nich i przebywamy w nich. Wiesz, jest ogromna różnica między myśleniem o tym, czego chcesz w tym świecie, a myśleniem z tego, czego chcesz. Pozwól, że opowiem ci, kiedy pierwszy raz usłyszałem o tej dziwnej i wspaniałej części wyobraźni. Było to w 1933 roku w Nowym Jorku. Stary przyjaciel nauczył mnie tego.
Odniósł się do 14 rozdziału Ewangelii Jana i przeczytał: w domu mojego ojca jest wiele mieszkań. Gdyby tak nie było, powiedziałbym wam, idę przygotować miejsce dla was. A jeśli pójdę i przygotuję miejsce dla was, wrócę i wezmę was do siebie, abyście byli tam, gdzie ja. Wyjaśnił mi, że centralną postacią Ewangelii jest ludzka wyobraźnia, a mieszkanie to nie miejsce w niebiańskim domu, lecz po prostu moje pragnienie. Jeśli stworzę realistyczną reprezentację pożądanego stanu i potem wejdę w ten stan i w nim przebywam, zrealizuję go. W tamtym czasie chciałem pojechać na Barbados na Karaibach, ale nie miałem pieniędzy. Wyjaśnił mi, że jeśli tej nocy, gdy będę spał w Nowym Jorku, założę, że śpię w domu mojego ziemskiego ojca na Barbadosie i zasnę w tym stanie, zrealizuję swoją podróż. Uwierzyłem temu i próbowałem przez miesiąc. Noc po nocy, gdy zasypiałem, wyobrażałem sobie, że śpię w domu mojego ojca na Barbadosie. Pod koniec miesiąca przyszło zaproszenie od rodziny, aby spędzić zimę na Barbadosie. Wyleciałem na Barbados w pierwszej części grudnia tego roku. Od tamtej pory wiedziałem, że znalazłem tego Zbawiciela w sobie. Stary człowiek powiedział mi, że to nigdy nie zawiedzie. Nawet po tym, jak to się wydarzyło, ledwo mogłem uwierzyć, że i tak by się to wydarzyło. To, jak dziwne jest to wszystko. Po refleksji dzieje się to tak naturalnie, że zaczynasz czuć lub mówić sobie, że to i tak by się wydarzyło, i szybko wracasz do tego cudownego doświadczenia. To nigdy mnie nie zawiodło. Jeśli nadałbym nastrojowi wyobraźni odpowiednią intensywność, mógłbym ci opowiedzieć o niezliczonych przypadkach, aby pokazać, jak to działa. Ale w istocie jest to proste. Po prostu wiesz, czego chcesz. Kiedy wiesz, czego chcesz, myślenie o tym to nie wystarczy. Musisz teraz zacząć myśleć z tego. Jak mogę myśleć z tego? Siedzę tutaj i pragnę być gdzie indziej. Jak mogę, siedząc tutaj fizycznie, przenieść się w wyobraźni w miejsce oddalone od tego pokoju i uczynić to realnym dla siebie? To całkiem proste. Moja wyobraźnia łączy mnie wewnętrznie z tym stanem. Wyobrażam sobie, że naprawdę jestem tam, gdzie pragnę być. Jak mogę stwierdzić, że tam jestem? Jest tylko jeden sposób, aby to udowodnić. To, co człowiek widzi, opisując swój świat, jest opisane w odniesieniu do niego samego. Zatem to, jak wygląda świat, zależy całkowicie od miejsca, w którym stoję, kiedy dokonuję obserwacji. Jeśli zatem, opisując mój świat, odniosłem się do punktu w przestrzeni, który wyobrażam sobie, że zajmuję, muszę tam być. Nie jestem tam fizycznie, Ale jestem tam w mojej wyobraźni, a moja wyobraźnia to moje prawdziwe ja. Tam, gdzie idę w wyobraźni i czynię to realnym, tam również pójdę w ciele. Kiedy w tym stanie zasnę, to się spełnia. Nigdy nie widziałem, aby to zawiodło. To prosta technika, jak używać wyobraźni, aby zrealizować każdy swój cel.
To już koniec naszej podróży. Jeśli spodobał się Ci ten film, udostępnij go tym, który może pomóc to przesłanie i nie zapomnij subskrybować. Życzymy Ci, abyś dzięki swojej wyobraźni był już tym, kim chcesz się stać. Pamiętaj, nie poddawaj się. Ćwicz wyobraźnię i oczekuj najlepszego. Do usłyszenia.